To, co teraz powiem, to naprawdę kluczowa obserwacja i sedno sprawy, jeśli chodzi o projektowanie języków programowania. Mój test, jeden miliard iteracji, to test obciążeniowy procesora, czyli tak zwany C P U bound. On mierzy surową wydajność obliczeniową, a w tej kategorii języki kompilowane, takie jak C plus plus czy Pascal, albo języki kompilowane do kodu bajtowego jak Python czy Java, zawsze będą szybsze. Ale wiecie co? Większość rzeczy, do których używamy języków skryptowych, w ogóle nie jest ograniczona przez procesor. I właśnie tutaj mój Tomato, który jest sto trzydzieści dwa razy wolniejszy od Pythona, okazuje się absolutnie idealny, bo w wielu sytuacjach ta wolność wcale nie ma żadnego znaczenia. Po pierwsze, jako język osadzony, to jest najważniejsze zastosowanie dla języka takiego jak Tomato. Załóżmy, że piszę jakąś większą aplikację, na przykład grę albo edytor graficzny w szybkim języku, na przykład w C plus plus albo Pascalu. I chcę, żeby logika tej aplikacji była napisana w Tomato. Przykład. Mój silnik gry w Pascalu działa z prędkością tysiąca klatek na sekundę. Obsługuje fizykę i grafikę, a w każdej klatce uruchamia mały skrypt Tomato dla każdego przeciwnika. I teraz, dlaczego szybkość nie ma tu znaczenia? Wykonanie takiego prostego skryptu if, then, else zajmuje Tomato może jedną dziesiątą milisekundy. Python zrobiłby to sto trzydzieści dwa razy szybciej, czyli w około siedem dziesięciotysięcznych milisekundy. Ale dla ludzkiego oka i dla pętli gry ta różnica jest zupełnie niewidoczna. Najważniejsze jest to, że mogę bardzo łatwo zintegrować Tomato z moim silnikiem pascalowym. Po drugie, zadania ograniczone przez wejście i wyjście. Większość skryptów nie wykonuje miliarda iteracji. Większość czasu po prostu czeka. Czeka na dysk, na sieć albo na użytkownika. I teraz, czemu szybkość nie ma tu żadnego znaczenia? Taki skrypt spędza dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent czasu, czekając, aż użytkownik wpisze swoje imię. To, czy interpreter uruchomi się w jedną dziesiątą sekundy, czy w jedną setną sekundy, nie ma absolutnie żadnego znaczenia, bo i tak czeka pięć sekund na człowieka. Po trzecie, edukacja i szybkie prototypowanie. Mój język jest prosty i właśnie dlatego świetnie nadaje się do nauki. Kiedy chcę komuś pokazać, czym jest pętla while albo instrukcja if, Tomato jest często lepszy niż Python, bo nie wymaga skomplikowanej składni, klas, modułów ani konfiguracji środowiska.
No i do testowania logiki czasem po prostu chcę sprawdzić jakiś prosty algorytm, zamiast tworzyć cały projekt w Pythonie. To po prostu szybsze. Dla mnie, jako programisty. Podsumowując, nie wszystko w programowaniu to wyścig. Python jest szybki, bo jest kompilowany do kodu bajtowego. Tomato jest wolniejszy, bo za każdym razem analizuje tekst, czyli wykonuje coś w rodzaju funkcji eval. Ale w prawdziwym świecie szybkość pracy programisty i łatwość integracji z innym kodem często są ważniejsze niż surowa prędkość procesora. I właśnie dlatego języki takie jak Lua, które też są wolniejsze od C plus plus czy Pythona, są tak popularne i tak bardzo cenione w branży gier. Bo liczy się nie tylko szybkość komputera, ale też szybkość tworzenia pomysłów.